Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o grze bez psucia sobie zabawy, zapraszam do naszej recenzji Armored Core 6 Fires of Rubicon. A jeśli interesuje Was nieco historii, mamy też retrospekcję. I tekst Pawła świetnie oddaje wrażenia osoby relatywnie nowej w serii, dlatego ja chciałem Wam przedstawić moją perspektywę. A jestem z tą serią od samego początku, mając na koncie wszystkie główne oraz poboczne odsłony. Nie piszę tego, żeby absolutnie się w jakiś sposób przechwalać, a już na pewno nie uchodzić za elitarystę. Chcę po prostu dać Wam pojęcie, jak głęboko jestem związany z serią Armored Core, a przy tym też niejako przestrzec, że moja opinia i wnioski mogą się bardzo różnić od tych, jakie prezentuje nowy gracz. A takich na pewno będzie masa, bowiem ostatnia odsłona serii ukazała się już dekadę temu, zanim From Software zaistniało w świadomości masowej, a i też nie była ona najlepsza i szybko popadła w niepamięć. Zacznijmy od wspomnianego przed momentem elitaryzmu, który mnie bardzo irytuje. Powiem więcej, momentami jest mi wręcz wstyd za członków społeczności Armored Core, którzy narzekają na zbytnie ułatwienia w tej odsłonie, ukazując tym samym brak szacunku zarówno dla twórców, jak i dla nowych graczy. Oczywiście sam często wchodzę w dyskusję z ludźmi domagającymi się trybu easy w grach Soulsborne, ale tutaj kwestia jest ciut inna i nie ma nic wspólnego z gatekeepingiem. Dla mnie jest duża różnica pomiędzy wymaganiem od twórcy, żeby zmienił swoją grę, by uczynić ją bardziej przystępną, a co innego, kiedy sam to robi w zgodzie z własną wizją tejże produkcji. Osobiście bardzo się cieszę, że deweloperzy poszli nieco bardziej w stronę mainstreamu, bo pozwoli to szerszemu gronu zapoznać się z tą cudowną serią, co też, jeśli gra się dobrze sprzeda, da oczywiście nadzieję na kolejne odsłony. Poza tym to unowocześnienie przyda się serii Armored Core, biorąc pod uwagę, że ostatnia część ukazała się dekadę temu, a patrząc na nią oraz na Dark Souls jako serię, to ta druga jest jednak bardziej przystępna. Ale o co w ogóle jest cały ten płacz purystów i tak zwanych prawdziwych fanów? Przede wszystkim o asystę celowania. I powiem wprost, że większej bzdury nie słyszałem od bardzo dawna. W poprzednich odsłonach wyglądało to tak, że mieliśmy na środku ekranu pole celownicze, zwykle kwadrat lub prostokąt, w którym należało zamknąć przeciwnika, by nasze strzały trafiały. Tak było od pierwszych dni serii i tak jest teraz. Tyle tylko, że dodatkowo możemy wcisnąć przycisk, który sprawi, że będziemy się automatycznie odwracać w stronę celu. Brzmi to jak duże ułatwienie? Na papierze jasne, ale tylko tam. Po pierwsze, w przypadku użycia tego nasza broń staje się zdecydowanie mniej celna, a po drugie, przy zwinniejszych celach to i tak nie zadziała. Po trzecie znowu, jest to funkcja, którą świadomie trzeba uruchomić i nikt nie każe tym true hardcore'om tego używać, no cholera jasna. Sam korzystam z tego raczej wyrywkowo, praktycznie wcale, z tego prostego względu, że w momencie, kiedy stawiamy na mobilność i bycie ciągle w ruchu, bardziej to wadzi niż pomaga. A utrzymanie odpowiedniego wychylenia drążka to żadna magia i nawet najbardziej początkujący szybko do tego przywykną.
Kolejny ból części ciała tam, gdzie plecy tracą swoją szlachetną nazwę, wywołują punkty kontrolne i leczenie, a już wisienką na torcie było porównanie tego ostatniego do Estusa z Dark Souls. Czytając ten argument, szczerze zastanawiałem się, ilu narzekających grało w ogóle w poprzednie części. Zacznijmy od tego, że misje dotychczas były, w większości przypadków, znacznie krótsze. W pierwszych odsłonach ciężko mi wskazać jakąś, która trwała dłużej niż 2-3 minuty. Kolejna sprawa to tempo gry. Do momentu trzeciej odsłony, a właściwie nawet i Armored Core Last Raven, seria ta była bardzo powolna i metodyczna. Dopiero wspomniana odsłona wprowadziła wysoką dynamikę starć, którą Armored Core 4 For Answer wzniosło na totalne wyżyny. Fires of Rubicon nie dość, że jest grą bardzo dynamiczną, choć nie tak bardzo jak te poprzednio wymienione, a także większość misji jest znacznie dłuższa i bardzo często zakończona walką z bossem, bez leczenia, bez punktów kontrolnych, co wywoływałoby naprawdę dużą frustrację. A dodatkowo tym bardziej hardkorowym i pragnącym wyzwania graczom pozostaje zrobienie misji z najwyższą możliwą rangą, co wymaga m.in. odniesienia jak najmniejszej liczby obrażeń oraz nieużywania pakietów naprawczych. Inne odejście od standardu, na którego narzekanie widziałem z obu stron barykady, to wspomniani powyżej bossowie. Osobiście mam wobec nich mieszane uczucia. Z jednej strony to coś nowego, świeżego, bowiem wcześniej starcia ograniczały się przede wszystkim do wrogich mechów. Z drugiej, epickie walki z potężnymi bossami to coś, z czego studio From Software stało się przez ostatnie lata znane. Z trzeciej, czy było to potrzebne? Jak na grę, która utrzymuje, że nie jest Dark Souls z mechami, jest to aż za bardzo soulsowy element. Oczywiście walki te są unikalne, epickie, świetnie przygotowane, ale nie dość, że niepotrzebne, to jeszcze mogą szybko odstraszyć tych graczy, którzy przyszli tu zwabieni słowami, że nie jest to kolejny Soulsborne, a tymczasem już w tutorialu dostają w twarz najbrutalniejszym elementem, z jakiego ten gatunek jest znany. Nawet tłumaczenie twórców, że ma to wymusić na graczach stosowanie nowych strategii, zabawą z konstrukcją mecha czy stylem gry, no nie do końca do mnie przemawia. Zwłaszcza po tym, jak nauczony doświadczeniem i wiedząc na co patrzę w kwestii części, pod koniec pierwszego rozdziału stworzyłem build o wdzięcznej nazwie R2FQ, a który w stanie jest swoją brutalną siłą ognia i finezją głazu narzutowego przebić się przez większość tego, czym gra we mnie rzuca. Czy jest to mało zabawne? Owszem, dlatego używam go w ekstremalnych sytuacjach. Czy obala to argument twórców? Bardzo mocno. A patrząc, że podobne idee już krążą wśród graczy, a ci mają dość nierównego miejscami poziomu trudności, spodziewam się wkrótce łatki, która to wszystko pięknie zbalansuje.
Podobnie jak bossowie, takie mieszane uczucia budzi we mnie tryb areny i starcia PvE. A w zasadzie nie tyle same starcia, co podejście do nich. Widzicie bowiem w poprzednich odsłonach, zwłaszcza tych pierwszych, arena była czymś więcej niż tylko sposobem na odblokowanie kolejnych ulepszeń dla naszej maszyny. To był integralny element świata przedstawionego, zbiorowisko ciekawych postaci i metrycznej tony wręcz wiedzy o uniwersum. Każdy przeciwnik miał swoje bardzo rozbudowane tło fabularne, nieraz przykre i tragiczne, nieraz wręcz komiczne, innym razem po prostu niesamowicie dziwaczne. Może był to element drobny, ale zdecydowanie miał ogromny wpływ na klimat i atmosferę. Tutaj zostało to potraktowane po macoszemu i nie mogę powiedzieć, żebym był jakoś, nie wiem, specjalnie zaangażowany w ten tryb. Poza tym zastrzykiem adrenaliny przy robieniu sieczki z kolejnego wrogiego AC, no nie, po prostu nie. Próbowano to zastąpić zbieraniem dzienników bojowych. I choć one też zawierają masę ciekawych informacji, to jednak nie ma w nich tego czegoś. Podobnie zresztą jest z bardzo, ale to bardzo szczątkową i pochowaną w znajdźkach i ścianach tekstu fabułą. I choć nie wymagam od From Software jawnej ekspozycji, wszak są mistrzami w opowiadaniu historii za pomocą otoczenia i subtelnych wskazówek, to jednak myślę, że tutaj posunęli się za daleko w tym aspekcie. Choć poszukując sensu i spójności historii w Armored Core 6 Fires of Rubicon, musimy lizać ściany, skrobać dno beczki i szukać pod dywanem. Jedna rzecz pozostaje niezmieniona od samego początku serii. Chodzi o wyjątkowo ponurą atmosferę, jałowe, smętne widoki, a przede wszystkim o rzadko spotykany w grach poziom deprecjonowania i dehumanizacji głównego bohatera. Zresztą ani słowo główny, ani już tym bardziej bohater kompletnie nie pasują tu do postaci kierowanej przez gracza, zarówno w poprzednich odsłonach, jak i tutaj. Tym razem to bezimienny pilot AC, którego jedyną namacalną tożsamością jest numer 621. I pół biedy, gdyby to był jeszcze kod wywoławczy. O nie, nie, to jest jego numer katalogowy, rozumiecie? Cały pit polega tu na tym, że nasza postać to warzywo z usmażonym mózgiem, naładowane wszczepami, napompowane koralem, a następnie wsadzone do mecha, który służy mu za broń, ale także system podtrzymywania jego życia. Jakby tego było mało, 621 jest niczym więcej niż psem na uwięzi tajemniczego Waltera. Gościa, którego oficjalnym emblematem jest dłoń trzymająca smycz. Szok, nie? Jeżeli nie jest to dystopia, to ja już nie wiem, co nią jest. I znów podobnie, jak wcześniej, tak i tutaj żadne nasze działanie nie jest podyktowane ani wolną wolą, ani jakąkolwiek moralnością. Liczą się interesy oraz pieniądze, które za nimi stoją. A kto te pieniądze płaci, to już jest sprawa absolutnie nieistotna. To zresztą jeden z niewielu elementów historii, który widać od samego początku i to bardzo dobrze. Pierwsze misje spędzamy na W walce po stronie korporacji, które przybyły na Rubicon 3 w poszukiwaniu koralu, niezwykle cennego źródła energii, które jest także nośnikiem danych. A kto jest naszym przeciwnikiem? Czasami inne korporacje, a czasami po prostu mieszkańcy planety, którzy nie chcą niczego innego, jak tylko obronić swoją ojczyznę przed chciwością, która już raz doprowadziła do całkowitego jej zniszczenia. I gracz lawiruje pomiędzy każdą ze stron konfliktu, biorąc pieniądze od tego, kto da więcej i nie patrząc, że ci, którzy raz byli sojusznikami, teraz stanowią nie mniej, nie więcej, jak tylko kolejny cel. 621 jest w tym wszystkim tylko jednym, małym, pieprzonym, nic nieznaczącym trybikiem, którego działania, nawet jeżeli mają wpływ na historię Rubiconu, to nigdy nie są one świadome ani dobrowolne. Nawet w momencie, kiedy dojdziemy do jednego z trzech epickich zakończeń gry, niezależnie jak wielki byłby nasz impact na to wszystko, to w najlepszym razie wciąż będziemy nikim, a w najgorszym potworem, który zniszczył świat. Za każdym jednak razem ktoś inny będzie pociągał za sznurki. Kolejnym świetnym aspektem tej produkcji jest sama rozgrywka. Dawno, naprawdę bardzo dawno nie miałem tak czystej i nieskrępowanej frajdy z jakiejkolwiek gry. Ta swoboda w budowaniu własnej machiny bojowej, gotowej siać śmierć i zniszczenie na polu walki, a potem zderzenie oczekiwań z rzeczywistością, które pcha gracza nie raz i nie dwa z powrotem do deski kreślarskiej, tylko po to, by opracować rozwiązanie na czekający problem, jest po prostu cudowne. I tak, owszem, mam jeden bardzo wyspecjalizowany build, który daje sobie radę ze wszystkim, ale jak już wspomniałem wyżej, używam go naprawdę bardzo rzadko, bo takie granie jest po prostu nudne. Z ilością dostępnych części i opcji tuningowania systemu operacyjnego naszego mecha, zabawa w budowanie jest nie tylko konieczna, ale i szalenie przyjemna. I nawet na późniejszych etapach, kiedy odkryjemy już, co działa najlepiej dla naszego stylu gry i co jest właściwą kontrą na dany typ przeciwnika, gra wciąż rzuca w nas kolejnymi częściami do mecha, zachęcając do dalszych eksperymentów. A także do ponownego grania niektórych misji, żeby odblokować nowe, unikalne, nie do kupienia normalnie części, nieraz bardzo potężne, jak na przykład unikalne ostrze światło księżyca, które w tej czy innej formie pojawia się w zasadzie w każdej grze From Software od czasów Dark Souls. Tutaj zresztą twórcy postanowili troszkę pilotów potrolować, bowiem skrzyni z tą legendarną bronią pilnują dziwnie znajomo wyglądające samobieżne koła. Ale konfiguracja naszej maszyny to jedno, a wizualna jej strona to coś zupełnie innego. Czasami wydawało mi się, że jestem po prostu w edytorze graficznym z dołączoną grą o wielkich mechach. Począwszy od właściwie nieskończonej ilości kombinacji kolorów i wzorów, osobno dla każdego elementu konstrukcji i wyposażenia maszyny, poprzez kreator własnych emblematów, a skończywszy na takich detalach jak różne poziomy widocznego zużycia, materiału, rdzy czy patyny.
Jeśli chcemy, nasz mech będzie nawet swoim wyglądem opowiadał jakąś historię, bądź stanowić odzwierciedlenie nas samych. Tutaj jedynym limitem jest tak naprawdę wyobraźnia gracza, a nie oszukujmy się, z tego nasz gatunek jest sławny. Ja na przykład prawie od początku biegałem w kolorach Unit 01 z Evangeliona, a aktualnie pracuję w edytorze nad emblematem Nerv. Może i nie to uniwersum, ale ile zabawy? Bonus za niszczenie psychiki przeciwników, gdy pędzi na nich z morderczymi zamiarami kilkadziesiąt ton stali, nowiutko polakierowanej na jaskrawy fiolet z wypalającą oczy niemal fluorescencyjną zielenią. To chyba najbardziej demoralizująca... Chociaż nie, chyba tylko magenta byłaby bardziej demoralizująca w tym przypadku. Następną rzeczą, na której narzekania nie jestem w stanie nijak zrozumieć, to oprawa graficzna. Ja już pomijam fakt, że to gra międzygeneracyjna, a z tym wyborem to się nie do końca zgadzam. Istotny jest też fakt płynności rozgrywki, a ta na PC dobija spokojnie do 120 klatek na sekundę. Oczywiście, że takie coś, stabilne i nie wymagające Bóg wie jakiego sprzętu, uzyskuje się pewnymi kosztami. Zresztą bardzo marginalnymi, bo gra jest wciąż po prostu przepiękna. Skala niektórych starć, jak choćby wysokiego na kilkadziesiąt pięter Stridera, po którym wspinamy się do celu, jest po prostu oszałamiająca. A to nawet nie jest największa i najbardziej imponująca lokacja, choć przyznam, że wymiata pod względem efektów cząsteczkowych. A że jest smutno, szaro i ponuro? No a jak ma być? To jest świat wyniszczony globalną wojną i kataklizmem, który spalił cały system słoneczny. Przecież nie będzie tu jaskrawych kolorów. No, może poza moim mechem, który stanowi zagrożenie dla zdrowia psychicznego. No i nie będzie też błyszczących czystością szklanych wieżowców. To jest apokalipsa, śmierć, zniszczenie i okazjonalne zbrodnie wojenne. Muzycznie i dźwiękowo nie można się do niczego przyczepić. Utwory opisowe są świetne, motywy przewodnie bossów również, no ale w końcu mówimy o grze From Software, dla której design świata jest wszystkim, a to również obejmuje sferę doznań dźwiękowych. Bardzo podobają mi się odgłosy silników, wystrzałów, a w szczególności miniguna, a także otwierających się tuż przed strzałem wyrzutni rakiet. Mała rzecz, a cieszy. Podobnie jak gra aktorska przy dialogach. Choć słyszymy głównie głos Waltera, czasem kilku sojuszników czy wrogów, to ten pierwszy ma znakomicie dobrany do roli głos. Tembra, akcentowanie, maniera. Jak na kogoś, kto przez całą grę ani razu nie pokazuje twarzy, głos, sposób wypowiedzi, intonacja i tym podobne są jedynymi czynnikami, na których możemy jako tako oprzeć analizę charakteru postać. Muszę uczciwie przyznać, że w tym przypadku działa to w 100%. Jedna rzecz jest absolutnie jasna i nie podlega żadnej dyskusji.
Armored Core 6 Fires of Rubicon wytacza nowy kierunek dla całej serii. Czy dobry? Moim zdaniem tak. Kocham poprzednie części ich magię, ale uważam, że pora dorosnąć, dostosować się do nowych standardów rzeczywistości. Oczywiście należy robić to w taki sposób, żeby nie zatracić przy tym własnej tożsamości i pozostać wiernym swojej wizji. I takie właśnie jest nowa Armored Core. Jest to wciąż bardzo trudna gra, która jednak posiada teraz najniższy w swojej historii próg wejścia. Wszystko nowe, co się w niej pojawiło, to nie cios w stronę weteranów takich jak ja, a ukłon do nowych graczy, którzy po raz pierwszy zasiądą za sterami wielkiej bojowej machiny. Należy cieszyć się z faktu, że społeczność gry potencjalnie urośnie w siłę, a zyska na tym każdy, bo nie czarujmy się, więcej sprzedanych kopii to większa szansa na kolejną odsłonę. A co nas to kosztuje? Nic. Przecież wszystkie usprawnienia rozgrywki są naprawdę całkowicie opcjonalne. Czy jest to najlepsza gra w historii tej serii? Absolutnie nie. Ten tytuł należy się Last Raven. Ale co z tego? To było i nie wróci. Nie można patrzeć w tył. Zwłaszcza kiedy przyszłość wygląda tak obiecująco. Pora ruszyć dalej i wywalczyć swoje miejsce na polu bitewnym 621. Tekst Aleksander Mazanek, czytał Krzysiek Tałańczyk.